Witamy w jedenastej odsłonie w odcinkach. Niezależnie od tego, czy twoje wakacje właśnie się skończyły, czy dopiero ruszasz na wypoczynek, chcemy prezentować Ci na bieżąco, czym żyło nasze miasto w ostatnim czasie. Nowe media to nowe możliwości. Śledź na bieżąco PłońskTV i wiedz, co dzieje się w naszym mieście. W związku z dużą ilością inwestycji budowlano-remontowych w naszym mieście postanowiliśmy przyjrzeć się dokładnie obiektom, które zostaną odnowione czy też powstaną na terenie Płońska. Zapraszamy do obejrzenia pełnej relacji, w której prezentujemy, jak zmienia się nasza okolica.
Dobra oferta to jest taka, która gwarantuje nam dobre wykonanie w ramach środków, jakie posiada miasto.
W piątek dwudziestego siódmego sierpnia postanowiliśmy sprawdzić, jak młodzież bawi się w płońskich klubach w trakcie ostatniego wakacyjnego weekendu.
Rozkręca się, wszystko powoli się rozkręca. Myślę, że będzie naprawdę bardzo fajne. Bardzo fajne zakończenie wakacji się szykuje.
Pierwszy dzień września większości Polaków poza pierwszym dniem szkoły po wakacyjnej przerwie kojarzy się z napaścią trzeciej Rzeszy na Polskę. W związku z siedemdziesiątą pierwszą rocznicą tego wydarzenia w Płońsku odbyły się obchody upamiętniające poległych w drugiej wojnie światowej.
Ciężko nam było, było się odbudować i tak dalej. No ale jakoś tam po moje, po kilku latach doszliśmy do siebie.
pierwszego września to nieubłagalnie koniec wakacji dla uczniów. Tego też dnia wraz z rozpoczęciem roku w szkole podstawowej numer trzy w Płońsku została oddana do użytku i poświęcona nowa sala gimnastyczna.
Witam wszystkich, pięciolatków i sześciolatków, kochani, rączka w górę. Witam Was serdecznie. Witam uczniów klas pierwszych, pierwszoklasiści.
Zapraszamy na nowy cykl w PłońskTV Ludzie z pasją. W tym tygodniu naszym gościem był Marcin Figat. Jaka jest jego pasja? Sprawdź już teraz w PłońskTV.
Takie sprzęty mają duszę, jest to coś innego, można się tym w jakiś sposób no, wyróżniać i no, przyciąga na pewno jakąś uwagę i no, jest to coś innego.
Nie czeszczę.
Gospodarstwa Krajowego w wysokości pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Nie, Janek, bo ja muszę muszę jechać.
No to niech kupię dzisiaj, jak ja wrócę na działkę? No nie zostanę. Mogę?
W budującym się bloku powstanie trzydzieści mieszkań. Jak widać, powstały już wszystkie fundamenty.
Dobra, <laughs> kręcimy, kręcimy.
Od początku jeszcze raz nakręcę.
Ściany zewnętrzne, sprawdzono sieć kanalizacji sanitarnej. Obecnie są ścianki działki.
Dobra, jak tam?